Hej, witam Was na moim kanale ponownie. Już dawno mnie tutaj nie było, ale postanowiłam, że wracam i mam dla Was unboxing z katalogu szóstego, czyli z tego. Produktów jest dosyć dużo, więc nie będę Wam pokazywała, na której stronie ten produkt się znajduje. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania, będziecie chcieli coś więcej wiedzieć o tym produkcie, który pokażę, zapraszam do komentowania i do pisania do mnie wiadomości, wtedy może coś innego nagramy. Na razie tylko pokażę, co znalazło się w mojej paczce, a więc zaczynamy. Paczuszka jest dość duża, zobaczcie, nie będę jej podnosić. Moja córa ją tutaj postawiła, żebym nie dźwigała. No i oczywiście, co w tej paczce przede wszystkim się znajduje, jako że jestem liderem w firmie Avon, to przede wszystkim materiały i do tych materiałów zaliczają się, jak mamy unboxing szóstki, to katalog z siódemki. Już Wam pokazuję ten katalog, czyli katalog numer 7. On jest tu w tej paczuszce w dużej ilości, dlatego ta paczka jest taka duża i taka ciężka. Dodatkowo każdy lider, każda ambasadorka w swoim zamówieniu, w swojej paczce dostaje Fokusa i ten jest właśnie z katalogu numer 7. I już zaglądam co więcej. Co więcej, mam w tym pudle tyle próbek. Moja córka się ze mnie śmieje, już pomyliłam się i coś już źle powiedziałam. Nasza nowość, czyli perfumy Eternal w żelu. I mam tych próbek mnóstwo, ponieważ zamówiłam dla swoich nowych ambasadorek do testowania. No zobaczcie, jeszcze tu następne. Mam też ulotki. Ulotki, które wyglądają tak i te głównie używam na warsztatach makijażu ze względu na to, <clears throat> co się dzieje na świecie i w Polsce niestety ich nie wykorzystuję, ale dodatkowo dostałam również pakiet takich ulotek dla nowych ambasadorek z prezentami. Ulotka wygląda tak i w niej jest opisane po kolei katalog po katalogu, co nasza nowa ambasadorka może otrzymać za swoje zamówienia. <clears throat> Dalej mamy kolejne ulotki, mamy też fakturę, gdzie jest każdy produkt wyznaczony, ile co kosztowało i co się znajduje w paczce. No i teraz zaczynamy z kosmetykami. I na początek, że to jest największe, więc po prostu znalazło gdzieś się tutaj najbliżej mojej ręki. I są to żele, już Wam mówię, dwa żele będą. Ten jest zamówiony, został przeze mnie, widzicie, o, jest, przeze mnie jako nowość dla lidera. Jest to żel, który się pojawi w kolejnym katalogu. I to jest bardzo fajny żel, bo przypomina zapachem Kokos. I rzeczywiście jest tu też wzmianka, że jest to, nie wiem czy widzicie przez tą moją lampę, jest to żel z kokosem i z kwiatami. Dodatkowo muszę Wam powiedzieć, że to jest jeden z moich ulubionych żeli, jeśli chodzi o konsystencję, ponieważ ma taką żelową, kremową konsystencję, bardziej kremową właśnie, nie żelową, kremową konsystencję. Ja lubię tego typu żele. Aloha Monoi, nie wiem czy dobrze wypowiadam. Jak źle, to proszę poprawcie mnie. I drugi żel to jest żel z tej serii Perfum Collection Romantic. To jest żel, który już jest w katalogu, a ja go sobie zamówiłam, bo go bardzo lubię i on był w promocji, bodajże 7,99 kosztował. Jest to żel różany. Ja ogólnie w ogóle wszystkie żele lubię nasze, ale i z irysem, z ambrą, ale najbardziej właśnie te takie kremowe. Co dalej? To, co ucieszyło bardzo moją córcię, to zamówiłam z Focusa, z demo, dla każdej ambasadorki jest on dostępny. Zajrzę tam. O, już jestem. Bo chciałabym Wam wyjąć wszystkie i pokazać po kolei, żeby nie sięgać. I jest to seria minionkowa. Nie zmieści mi się wszystko w ręku. I po kolei pokażę Wam od początku, co się w tym zestawie znajdowało. Znajdował się szampon, 2 w 1, z minionkiem. Wiecie, ja nie bardzo wiem, jak one mają na imię. Pewnie jakieś imiona mają każda po kolei <laughs> postać. No ale niestety no aż tak elokwentna w tym temacie nie jestem. Córka mi podpowiada, żeby powąchać, bo wszystkie kosmetyki, które wcześniej były dla dzieci z Avonu, miały bardzo zbliżony zapach do siebie, a te minionkowe, powiem Wam, że są zupełnie inne, zupełnie inne. I ten żel, szampon z odżywką 2 w 1 jest o zapachu banana. Cudownie pachnie. Dodatkowo dla dziewczynki i dla chłopczyka mamy mgiełki wody kolońskie. Zobaczcie, różowa jest dla dziewczynki, niebieska jest dla chłopczyka. I dla dziewczynki delikatny owocowy aromat. Zaraz zobaczymy. No rzeczywiście owocowy, ale nie powiem Wam, co króluje w tym zapachu, który owoc. Ten drugi dla chłopców jest tylko informacja, że jest to pozytywny zastrzyk energii na cały dzień, pełen przygód z ekipą minionków. Nie wiem dokładnie, co jest w składzie, jeśli chodzi o zapach. A zaraz może Jeśli chodzi o męski, to bym powiedziała, że jest bardziej mydlany. No ale to myślę, że każdy, nawet bańki są, nie wiem czy widzicie na tym opakowaniu, ale każdy myślę, że będzie miał też inne spostrzeżenia. Dalej mamy farbkę do kąpieli, coś co dzieci uwielbiają. Jest ona koloru jakiego? Żółtego. Czyli powinna pachnieć bananem, ale nie pachnie bananem. Jest bardziej taka też mydlana, bym powiedziała. Ale plus za to, że w ogóle pachnie. Więc to jest farbka do kąpieli. No i na koniec mamy balsam do ust dla dziewczynek, ale myślę, że chłopcy, jeśli mają taką potrzebę, też mogą sobie usta tym balsamikiem posmarować. I on jest o zapachu banana. Rewelacja. Myślę, że będę podkradać córce. Zobaczcie, coś takiego. To jeśli chodzi o minionki, to był cały zestaw, który był dostępny w Fokusie. Dalej mamy, o, powiedziałam Wam, że mam dwa żele, a się okazuje, że mam trzy żele, bo zamówiłam jeszcze jakiś żel męski, już nie pamiętam, że go zamawiałam, dwa w jednym, Cactus Rich. Jeśli chodzi o męskie zapachy, one są bardzo orzeźwiające i myślę, że ten taki, tak, ten taki też jest bardzo męski. Jest paczulo, kaktusem i można go stosować dwa w jednym, czyli jako szampon i jako żel. Dalej mamy coś, co w ogóle już wcześniej zamawiałam w poprzednim katalogu, ale zamawiałam tylko krem i balsam i w poprzednim filmiku mówiłam Wam o kremie z olejem konopnym. Jest to seria, która pojawiła się w katalogu, jest ona nowością, jest tam krem do rąk, balsam oraz lekki olejek do oczyszczenia twarzy i tego olejka nie miałam, olejku nie miałam. Mam krem i mam balsam i jestem bardzo z nich zadowolona. Olejek zamówiłam za namową mojej liderki, która mi go bardzo polecała. No i będę go testowała. Myślę, że nawilżający, widać, że jest to taka formuła oleista, więc będzie, myślę, przy okazji, że oczyszczał, to jeszcze nawilżał nam buziaka. Buzię. Ja czasami lubię zdrabniać, więc mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Zobaczcie, jest taka bardzo oleista, świecąca formuła, więc myślę, że do oczyszczania i dodatkowo nawilżania twarzy będzie ok. Zaglądam, co tam dalej. Dalej mam też kolejną nowość. To przyszło z zestawu dla lidera i jest to mgiełka nowa, też kokosowa, czyli to jest w ogóle ta sama seria.
Więc na lato, na wiosnę, no też kokosowo bardzo fajnie pachnie. Odczuwa się alkohol trochę, powiem Wam. Gdzie tu jest w składzie alkohol? Niestety na pierwszym miejscu, więc jak ktoś nie lubi, to pewnie mu nie przypadnie do gustu, ale szybko, szybko, wiecie, go już nie czuć. Moment i nie czuć, ale rzeczywiście jest na pierwszym składzie alkohol. W pierwszym składzie jako pierwsza substancja. No i dalej mam, zobaczcie, zestaw. Zestaw był bodajże prezentem w chwili, kiedy złożyło się zamówienie na minimum 150 zł i zamówiło się coś do paznokci. Można było sobie zamówić zestaw Viva La Vita albo Full Speed. Więc ja wzięłam damski Viva La Vita, więc mam. Dalej mam perfumy. I perfumy, słuchajcie, też dostałam w prezencie. Incadence Glow. Perfumy, które mogłam zamówić w sytuacji, kiedy w katalogu numer 5 złożyłam zamówienie przez swój spersonalizowany e-katalog, czyli po prostu moi klienci zamówili przez e-katalog i dzięki temu ja mogłam sobie ten prezent zamówić. Dalej mam jeszcze jedną nowość, bardzo dużą. To jest produkt, który się pojawił też w poprzednim katalogu. Jest to balsam z Avon Care. Balsam do ciała z kompleksem wyrównującym koloryt, wzbogacony witaminą C i E. Ja Wam powiem szczerze, że nie jestem zwolenniczką tego typu balsamów. Uwielbiam Encanto i balsam Encanto jeden i drugi stoi przy moim łóżku i ja go używam codziennie. Ten balsam prawdopodobnie zostanie podarowany mojej mamie. Jest to bardzo duża pojemność, bo aż 750 ml, więc wystarczy spokojnie dla całej rodziny na jakiś czas. Dalej mam dwie nowości. Dwie nowe szminki z Color Trend, już Wam pokazuję. I to są szminki Creamy. Szminki Creamy nowe. Otworzymy je, zobaczymy, jakie to są kolory. Pierwsza jest Vibrant Red, czyli przypuszczam, że coś czerwonego. Ojej, jaka mocna. Jeśli ktoś lubi, zobaczcie. Bardzo mocny kolor. Źle Wam pokazuję, powinno Wam pokazać tak. Bardzo ciemny, to już nie mój kolor, bardziej właśnie taki kolor wina, więc zdecydowanie nie mój. A drugi nektar, więc być może bardziej taki malinowy będzie, zaraz zobaczymy.
Też jest dosyć ciemny, chyba że na ustach będzie jaśniejszy. A nie, jest jaśniejszy, zobaczcie tu. Cała się pomaluje, ale tak, zdecydowanie jaśniejszy i ma taką konsystencję nawilżającą, więc na pewno w kolejnych katalogach się ta szminka pojawi. I słuchajcie, grzebię, grzebię i mam dla Was na koniec dwie nowości, na które bardzo czekałam. I już grzebię. Są to cienie Shadow Shot serii Distillery. Czekały na to osoby, które interesują się w ogóle wegańskimi kosmetykami i powiem Wam, że dużo makijażystek zwraca uwagę na to, na pochodzenie kosmetyków i na to, jaki mają skład te kosmetyki. No i w Fokusie, w katalogu szóstym pojawiła się nowa seria, jeśli chodzi o kolorówkę. Są to cienie, są to pudry w kompakcie mineralne i jest to tusz do rzęs i jest to ta seria Distillery, która jest całkowicie wegańska, bez żadnych substancji odzwierzęcych. Nie używałam ich ze względu na to, że jest to unboxing i wszystkie produkty, które są w środku, po prostu widziałam je dzisiaj z Wami pierwszy raz. To też otwieram Wam cienie i to jest pierwszy cień. Cień o numerze 310 Beach Batch. Bardzo mięciutkie. Bardzo kremowe te cienie są. Nie wiem, czy będzie widać. Jest bardzo taki delikatny. Myślę, że będę go używała jako bazę do blendowania, czyli ten taki pierwszy cień do nakładania na powiekę ruchomą. Opakowanie jest dosyć ładne, bardzo fajnie zrobione, na magnesie, tylko dosyć małe ogólnie. No i nie będą to kosmetyki tanie, bo w Fokusie, z tego co pamiętam, jeden cień w Fokusie, gdzie zawsze jest troszeczkę taniej, kosztował 30 zł, więc cena też jest konkretna. A czy warto? Okaże się, jak je wypróbuję. Drugi cień to jest 323. A, muszę Wam powiedzieć, że one z tyłu mają tę samą nazwę, Beach Batch, tylko mają inne numerki. Ten był 310, a ten jest 323. Nie wiem, czy zobaczycie. O. I ten jest dużo ciemniejszy i z delikatnymi drobinkami.
No, jeśli chodzi o nakładanie, to powiem Wam, że naprawdę, no po prostu jak masełko. I zobaczcie, ten jest zdecydowanie ciemniejszy. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało w praktyce. I jak nałożę na powiekę, będę nimi pracować, to na pewno się z Wami podzielę recenzją na temat tych produktów. Innych jeszcze nie zamówiłam, bo troszeczkę dużo by to kosztowało. Mam nadzieję, że będę sobie je kompletować po trochu, jeśli rzeczywiście sprawdzą się w makijażu. To tyle, jeśli chodzi o unboxing. Jeśli macie jakieś pytania, chcecie, żebym nagrała filmik odnośnie konkretnego produktu i o nim opowiedziała, to śmiało piszcie. Piszcie pod filmikiem albo do mnie prywatnie na moim Facebooku albo na YouTubie. No i oczywiście zapraszam Was do subskrybowania, czyli dawania suba na moim kanale, do lajkowania i do zobaczenia niebawem. Pa!